Czy to jest pogromca Flippera Zero? Czy to urządzenie jest w stanie zrobić wszystko to, co znany nam delfinek? Czy jesteśmy w stanie bawić się w nim w taki sam sposób i uzyskać nawet więcej za mniejsze pieniądze? Czy to jest możliwe? Dzisiaj właśnie będziemy hakować za pomocą tego urządzenia. Właściwie dowiemy się, czy to hakowanie jest możliwe i czy będziesz mógł to zrobić na własną rękę. No bo jak widzisz, jest to urządzenie w formie roboczej. Także wskakujemy do mojego materiału. No więc moi drodzy, jak widać, tutaj pokazuję Ci to urządzenie w sposób taki zbudowane roboczy, tak? Tak naprawdę jest coś tutaj dolutowane, coś przymontowane, jakieś są elementy i tak dalej. I o to chodzi, żebyśmy dzisiaj zrozumieli, czy jesteś w stanie zrobić to na własną rękę, zbudować takie urządzenie. Ja powiem Ci, że miałem lekką pomoc, zaraz się dowiemy, jak to zrobiłem. I czy to urządzenie spowoduje, że będziesz mógł przestać myśleć o znanym już nam odłączek od ładowania Flipperze Zero, tak? Czy to ten Flipper Zero może zostać pokonany przez taki roboczy tutaj, robocze urządzonko? I teraz, żeby na to pytanie sobie odpowiedzieć, musimy się zastanowić w ogóle, po co nam są te urządzenia. Urządzenia tego typu, to co tu mam, jeszcze pokażę Ci dodatkowo Pwnagotchi, to jest też ciekawe rozwiązanko. Wszystkie z nich to są tak naprawdę takie gadżety hakerskie. Służą one do tego, że możesz zainicjować testy penetracyjne związane z tymi urządzeniami. Czyli na przykład w jakimś obszarze, no powiedzmy, że niech to będzie Wi-Fi, stworzyć test, który sprawdza zabezpieczenia takiej sieci. Oprócz tego, że to jest w obrębie Wi-Fi, to może to być w obrębie na przykład kluczyków do samochodu, bo również tego typu testy można tutaj wykonać. Każde z tych urządzeń ma jakieś swoje możliwości, jakieś ograniczenia i teraz celem dzisiejszego odcinka jest to, żebyś zrozumiał, w jaki sposób ty możesz to urządzenie wykorzystać i czy ono faktycznie jest w stanie zastąpić drogiego Flippera Zero. Nie oszukujmy się, ten Flipper Zero no kosztuje dość sporo, a nie wszystkich stać, żeby wydawać takie pieniądze. W tym odcinku ci odpowiem na to pytanie, czy jest sens, a może lepiej, żebyś właśnie zbudował sobie tego CatHacka własnym, chałupniczym sposobem. Powiem ci, jak to zrobić i co masz wykonać, żeby to urządzenie stworzyć. Zacznijmy może od mojego komputera. Jak zwykle przeniesiemy się do wewnątrz maszyny i zobaczysz tutaj stronę na GitHubie producenta, czyli twórcę oprogramowania CatHack. Co to urządzenie potrafi? No tu jest wszystko właściwie rozpisane, jest już wersja jeden kropka cztery, w której to urządzeniu możesz wykonać pewne czynności. Masz tutaj funkcjonalności związane właśnie z Wi-Fi, czyli jest tak zwany deauther, deautentykacja, czyli atak, który, o którym już rozmawiamy wielokrotnie. Jeżeli nie wiesz, na czym on polega, to tutaj wkleję Ci link do moich poprzednich odcinków, w którym oczywiście opisywałem, również pokazywałem, jak to zrobić za pomocą Pwnagotchi. Materiałów masz sporo, możesz się edukować, ale dla pewności potwierdzam, tak, to urządzenie ma też moduł deautentykacyjny. Możesz to tutaj sobie zrobić za pomocą tego urządzenia. Ma ciekawe też WiFi spam. Możesz otworzyć wiele sieci Wi-Fi za pomocą właśnie tego urządzenia, tak żeby ktoś zgłupiał i nie wiedział, do której sieci się ma podłączyć. To, to jest nieważne, że tam można sobie jasność tego ekranu, to nie, nie ma wielkiego znaczenia, ale jest też R F Analyzer, czyli wielkie narzędzie do właśnie identyfikacji częstotliwości właśnie tych urządzeń takich, co mogą pewne rzeczy nadawać, tak jak właśnie kluczyk od samochodu. Tego typu urządzenie powinno Ci być w stanie pomóc przeanalizować taki sygnał. Oczywiście jest też B L E Spam, czyli to są te wszystkie urządzenia Bluetooth, które właściwie są w telefonach na przykład. Można spowodować, że telefon jest zaspamowany. Gdzieś na moich mediach społecznościowych też znajdziesz ten materiał odnośnie spamowania przez właśnie B L E. Jest coś bardzo fajnego, co się nazywa Badportal. O tym to dzisiaj pokażę. Właśnie chcę, żebyś zrozumiał, jak można wykorzystać Badportal do tego, żeby zrobić pewien myk, który spowoduje, że zdobędziesz czyjś login i hasło do na przykład Google'a, powiedzmy. Jest tutaj jeszcze fajny web interface. Nie wszystko dzisiaj będę w stanie pokazać, ale spróbuję sobie, spróbuję Ci porównać te dwa urządzenia ze sobą i spróbuję Ci opowiedzieć, co na pewno możesz i jak to urządzenie, jak je zbudować, bo tutaj generalnie nie możesz, nie ma nigdzie w internecie miejsca, gdzie możesz sobie kupić całe to urządzenie, ale producent oprogramowania po prostu skorzystał z gotowych modułów, które możesz sobie kupić i opisał te moduły, które tak naprawdę możesz znaleźć na zwykłym Allegro. Każdy z tych modułów, czyli tutaj moduł jest Wi-Fi, tutaj jest takie małe kolanko do dołączenia, tutaj są, tutaj jest jeszcze karta S D właśnie, jest płytka prototypowa i tak dalej. I to wszystko tutaj na schemacie jest opisane. Zobacz, że u mnie też to jest zgodnie z tym schematem połączone. Kwestia tego, że musisz sobie kupić lutownicę i tak naprawdę to zrobić. No ja na szczęście skorzystałem z pomocy bardzo dobrego przyjaciela, który ma tego typu zasoby i kupił dla mnie te elementy i wszystko złożył, także już mam takiego gotowca, bo ja nie lubię lutować, ale jak ktoś z was lubi, kupujesz sobie lutownicę, masz tutaj schemat, właściwie teoretycznie nic trudnego. No jedyna rzecz taka, że tak naprawdę warto by było, żeby to miało jakieś opakowanie, bo w tym przypadku w tej chwili no trudno mi jest operować tym i to jest takie nieprzyjemne. Ja to traktuję stricte testowo w tej chwili, zaraz Ci opowiem, co możesz zrobić za pomocą tego urządzenia. Właściwie Ci pokażę jedno z fajniejszych rzeczy w tym urządzeniu, które mi się spodobało osobiście i tutaj zobacz, jeszcze masz instrukcję, w jaki sposób to zbudować. Tu jest troszkę inaczej to skonstruowane, ale nie, to nie ma znaczenia. Chodzi o to, żeby połączenie kabelków było w odpowiedni sposób zgodnie z tym schematem, tak jak tutaj jest to przedstawione i właściwie to by było na tyle, co trzeba zrobić, żeby to zbudować. W każdą z tych części z osobna, jak wpiszesz sobie na Allegro, to ją znajdziesz, więc myślę, że nie jest to żaden problem. Część z tych funkcjonalności, która tu jest, pokrywa się z tym, co może nam nasz Flipper Zero, na co nam może pozwolić. Żebyś wiedział, że Flipperek Zero z automatu nie ma czegoś istotnego, czyli nie ma modułu Wi-Fi. Ten moduł Wi-Fi trzeba dokupić. Ja tu mam ładne opakowanie na to i wtedy masz to w ten sposób. Możesz robić ataki również Wi-Fi. Natomiast w przypadku CatHack akurat to jest tak skonstruowane, że po prostu ten moduł Wi-Fi jest tutaj dolutowany i on już jest. Czyli mamy właściwie tak naprawdę cała Cały wic polega na tym, żeby dopiąć kartę S D i dopiąć Wi-Fi. Karta S D pomaga nam, rozszerza nam pewne funkcjonalności samego tego urządzenia M pięć. I teraz to urządzenie M pięć jest na tyle uniwersalne, że jest oryginalny program, który jest do tego urządzenia i tam jest już CatHack, więc wystarczy go zainstalować i sprawa jest zamknięta. Zaraz spróbuję Ci pokazać, jak to zrobić. Wracając do komputera, mamy tutaj jeszcze do omówienia właściwie tylko kwestię, jak to zainstalować, jak już złożyliśmy. Tutaj jest cały guide do tego, jak to zrobić, więc de facto to nie jest nic trudnego. Download and flash firmware using M five Burner. Więc musisz mieć taki program M five Burner. Jak sobie wpiszesz w Google, wchodzisz na stronę download, gdzie to jest, ściągasz tutaj program i nic innego nie musisz zrobić, tylko tak naprawdę go uruchomić. Ja go mam tutaj w systemie operacyjnym, właśnie go uruchomimy. Są oczywiście wersje na Maca, Linuxa, na Windowsa, także nic innego nam nie pozostaje, tak naprawdę ściągnąć sobie ten dla Windowsa dziesięć. Pobiera się nam właśnie ten nasz burner. Wracając do instrukcji, to tak naprawdę tutaj trzeba ściągnąć jeszcze catfiles kropka zip i to po prostu rozpakować i wrzucić na kartę S D, która jest tutaj w tym miejscu. I cała właściwie instalacja powinna być skończona. Oprócz tego mamy tu jeszcze web portal, do którego możemy się dostać, no ale zaraz, zaraz powiedzmy dojdziemy tutaj do reszty. Weźmy sobie tego M-Burnera, ściągnijmy. I jest ten M five Burner. Tak naprawdę cały wic polega na tym, że tu on, oczywiście on będzie tutaj, nie zna tego oprogramowania, no ja zaryzykuję, pamiętajcie, że tak się nie powinno robić, ale powiedzmy na czas testów zwalniam się dzisiaj z obsługi tutaj rzeczy związanych z cyberbezpieczeństwem, więc pójdziemy tą skrótową drogą. Żeby to sfleszować, to tu masz port U S B C tak naprawdę i wystarczy go podłączyć do komputera, pojawi się jako port C O M i de facto tutaj musisz poszukać po prostu rozwiązania. Polega to na tym, że tu klikasz sobie na stick C i szukasz CatHack. Zobacz, już się wyświetla, jest wersja jeden cztery. Wystarczy tu to zaciągnąć i po prostu o, sobie ściągniemy, zobaczysz, jak to wygląda i tylko wystarczy kliknąć burn. Ja już to zrobiłem, więc nie będę tego robił, ale ty u siebie w domu, żeby dokonać końcowej tutaj, końcowej instalacji tego wszystkiego, to musisz to w ten sposób zrobić. Tak jak wcześniej mówiłem, też trzeba rozpakować pliczki, włożyć tą kartę i właściwie tak naprawdę urządzenie masz gotowe. Żeby było fajnie, pokażę Ci dwie funkcjonalności, które są super, uważam, i, i na pewno działają, bo je zdążyłem przetestować, więc skupimy się na Wi-Fi. Opowiem Ci taki scenariusz, w którym może być ciekawe właśnie użycie tego tutaj urządzenia, na przykład o tym, kiedy może komuś zabraknąć internetu. Jeżeli jest jakieś takie miejsce, którym może Ci zabraknąć internetu, albo komuś, kto jest w pobliżu, no to wtedy ta osoba maniakalnie szuka internetu i być może wtedy jesteś w stanie taką osobę zhakować. Natomiast zanim będziemy przechodzili do rozmowy o hakowaniu, to jeszcze mały disclaimer. To, co Ci pokazuję, Tutaj to są oczywiście rzeczy, które można wykonywać tylko i wyłącznie za zgodą osoby, której chcesz to zrobić. Tak, mówię o tym, że ponieważ hakujemy, robimy tak zwane testy penetracyjne, to jest hakowanie w białym kapeluszu, czyli za zgodą, po to, żeby znaleźć podatności i je wyeliminować. Ale ta wiedza nie jest po to, żebyś ty mógł robić psikusy komuś albo szkodzić komuś. O tym musisz pamiętać. A mamy jakiegoś Windowsika jedenaście zainstalowane tutaj po to, żebyś mógł właśnie zobaczyć, jak to działa. Pokażę Ci bardzo ważną funkcjonalność. Po pierwsze, gdzieś tutaj mam taką ciekawą kartę. Karta Wi-Fi na U S B. Wykorzystamy ją dzisiaj, przekierujemy ją do wirtualnej maszyny, żebyś mógł zobaczyć, jak działa moduł tego CatHacka. Ja tutaj sobie tą wkładam do portu U S B i oczywiście tu mam na ekranie pytanie, czy mam to podłączyć, do, czyli przekierowuję kartę bezpośrednio do Windowsa jedenaście. Właśnie o tym, na tym mi zależy, tak chcę to zrobić. Wykonuję tą operację. Jak się pojawi ten tutaj nasz dongle U S B, no to będziemy mogli po prostu korzystać z Wi-Fi wewnątrz tej maszyny wirtualnej. To jest bardzo, bardzo przydatna funkcjonalność, bo moglibyśmy równie dobrze, o proszę zobaczyć, pojawiły się tutaj moje lokalne sieci Wi-Fi, które mam. Żeby było ciekawie, pokażę Ci na tym urządzeniu, jak zrobimy pewną rzecz. Po pierwsze się włącza tutaj środkowym przyciskiem, naciskasz i, i powinno się włączyć urządzenie i teraz tutaj je włączymy, czyli przytrzymam ten przycisk, tu widać, że to się uruchamia, tak. I teraz wchodzę tutaj do menu i znajdę Wi-Fi. Naciskam przycisk i szukam. Tu jest wiele różnych opcji. Te opcje pominiemy i weźmiemy, wykorzystamy tylko jedną z dzisiejszych, która się nazywa Badportal. Klikamy Enter, wybieramy Default, naciskamy i Nasza, nasze Wi-Fi, które będziemy wykorzystywać, to jest Free Wi-Fi. Odkładamy urządzenie na bok, nic trudnego, jesteś w stanie to zrobić bez problemu sam. Włazimy do mojego komputera z powrotem i jak sobie klikniemy tutaj na sieci, to mój drogi widzu, pojawia się tutaj sieć. Zobaczmy, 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 czy jakaś się pojawiła. Oczywiście jest Free Wi-Fi. I można by sobie było teraz wyobrazić sytuację, w której jedziemy w pociągu i pociąg ma to do siebie, chociaż już ostatnio jest dużo lepiej, ale internet fragmentami znika. Jeżeli takie Wi-Fi by w takim pociągu uruchomić, darmowe, no to ktoś w nadziei na to, że to Wi-Fi zadziała, po prostu będzie próbował się do tej sieci zalogować. A ponieważ właśnie pracował, jest w ferworze pracy, a tutaj pociąg wkroczył w strefę, gdzie nie działa G S M, no to wchodzimy tutaj Free Wi-Fi, tak? Uruchamiamy to Free Wi-Fi, patrzymy, co się dzieje i wyświetla się coś takiego, co się nazywa właśnie Captive Portal. I teraz tutaj pojawia się taki znany dla nas obrazek logowania Google'a. Wow. No i ktoś sobie myśli, no proszę, to ja muszę się do Google'a zalogować. Okej. To ja sobie wpiszę, że ja jestem Paweł małpa test kropka p l i mam hasło Q A Z W S X kropka jeden. To ja chcę mieć Wi-Fi, więc chcę się zalogować. Naciskam Next i tu jest taki komunikat: please wait a few minutes, soon we'll be able to access internet. No więc wszystko niby ok, Pojawiło się, że jest w porządku. A teraz ja Ci coś pokażę, bo tutaj łącząc się z tą siecią i również na ekranie tego małego urządzonka w tej chwili widzę już te credentiale, które ktoś wpisał. Natomiast zobaczymy, czy tutaj zgodnie z... O, proszę bardzo. Widać pewnie, jakbym zaraz wszedł i wpisał następny login i hasło, to podejrzewam, że następne by były. Także możemy sobie, łącząc się do tej samej Wi-Fi, podglądać od razu te, te hasła i loginy powpisywane, bądź na tym małym ekraniku, który widzimy. Także jak ja się podłączę, oczywiście tego hasła nie trzeba wpisywać tak naprawdę, bo to jest tylko fake, to jest tylko po to, żeby komuś zrobić psikusa. Także to jest taka jedna z ciekawych opcji. Ciekaw jestem, ile osób dałoby się nabrać na taką zabawę. Być może kiedyś zrobię eksperyment. Jeżeli taki eksperyment by Ci się spodobał, to daj łapkę w górę, być może będę wiedział, że to warto zrobić. Ok, jeszcze pokażę Wam drugą opcję. Oczywiście jest możliwość deautentykacji, czyli ataku na, na Wi-Fi, zabrania handshake'a i potem po prostu zdekryptowania tego handshake'a, ale dzisiaj tego nie będziemy robić. Powiedzmy, że co tutaj jeszcze możemy zrobić? A, możemy zrobić tutaj coś takiego, co się nazywa Wi-Fi spam. Naciskamy Enter, dajemy Funny S S I D, no i zobacz, co się wydarzy. Tych sieci Wi-Fi tu się pojawi bardzo dużo. Jeżeli chcemy kogoś zdenerwować, no to zaraz powinniśmy tu zobaczyć więcej ustawień Wi-Fi. O, zobaczymy, czy tu pokaż dostępne sieci. O, zobacz. I tyle sieci nagle się pojawiło. Wirus Exe nawet jedna się nazywa. Także zaspamowałem Wi-Fi, zrobiliśmy takiego psikusa. Jest pełno różnych sieci, więc ktoś zgłupieje i nie będzie wiedział, do której się połączyć. No więc to jest jedna z takich możliwości. Cały czas na ekranie mam tu napisane, że spamming i tak dalej. Więc te opcje odnośnie Wi-Fi na pewno działają, bo sprawdziłem. Natomiast, drogi widzu, wrócę jeszcze tutaj do informacji odnośnie porównania tych dwóch urządzeń, tak? A nawet trzech, bo właściwie jeszcze mam Pwnagotchi i powiem Ci z mojego doświadczenia i z moje, moich testów wstępnych, nie zrobiłem bardzo dużo testów tego urządzenia, będę je jeszcze robił, wszystko zależy od oczywiście zainteresowania. Co mogę Ci powiedzieć, to to, że jak sobie te części wszystkie kupisz, to wydasz dwieście złotych, więc bardzo mało w porównaniu do Flippera, który kosztuje ponad tysiąc. No, z tego co pamiętam, Pwnagotchi koło czterystu, ale Pwnagotchi jest świetny, jeśli chodzi o automatyzację ataków na Wi-Fi. I samo Wi-Fi, jeżeli bym myślał o samym Wi-Fi, to na pewno bym wolał to urządzenie. Jeśli chodzi o wszechstronność, to tutaj we Flipperze Zero wszystkie opcje związane z na przykład nagraniem sygnału z tego kluczyka działają out of the box, czyli od razu działają, masz, tak? I nie musisz się tym martwić. I to jest bardzo duży pozytyw i uważam, że Flippera Zero ciężko przebić w tym momencie, więc nie uważam, żeby to urządzenie było w tym momencie lepsze od niego. Jeżeli ktoś chce wszechstronne urządzenie, które ma wiele różnych opcji, jest bardzo programowalne, duża społeczność, bardzo dużo ludzi ma to urządzenie, to i tak w tej chwili uważam, że Flipper Zero jest super.
Natomiast jeśli jesteś początkujący i zaczynasz i chcesz się pobawić w lutowanie i chcesz przetestować kilka różnych opcji, które faktycznie działają, to zdecydowanie polecam Ci CatHacka. Myślę, że warto. Poza tym jest bardzo elastyczne. Tam tak naprawdę to jest wszystko otwarte, wszystko jest open source. Jakbyś chciał z tego stworzyć jakieś urządzenie, to też będzie na pewno dużo lepsze. W związku z czym ma to swoje zastosowanie, ale nie nazwałbym to, że może to pokonać Flippera Zero i że jest jego pogromcą. Absolutnie. Jest to, powiedzmy, zalążek tego, co ma Flipper Zero. Mało tego, pliki z, właśnie z Flippera Zero podobno działają na tym urządzeniu, ale jeszcze tego nie sprawdziłem. Natomiast będę przeprowadzał ciąg dalszy testów związanych właśnie z tym urządzeniem. Na pewno będę myślał o obudowie, bo bez obudowy się ciężko tym operuje. Pomyślę, czy w jakimś publicznym pociągu nie zrobić takiego testu, powiedzmy, specjalnego, w którym dowiem się, ile osób mogłoby chcieć skorzystać z takiej sieci Wi-Fi otwartej. I to właściwie na dzisiaj tyle. Więc jeśli podobał Ci się ten odcinek, jesteś zainteresowany właśnie tym urządzeniem, chciałbyś wiedzieć więcej, zaobserwuj mój kanał i daj łapkę w górę. Myślę, że niebawem będzie możliwość zobaczyć coś więcej na ten temat. Wszystkiego dobrego.